Witam w dniu dzisiejszym. Będę wymieniać wyświetlacz w, i-, w iPhone'ie. Rozpędziłem się. W Huawei'u P dwadzieścia Pro. tysiąc dwieście złotych wymiana takiego wyświetlacza w oryginale. Naprawdę kwoty w tym momencie wymian wyświetlaczy no biją rekordy. Nie mam na to wpływu. Tak sobie ustalają ceny, nie wiem, hurtownicy czy producenci. My jako serwisanci nie mamy wpływu na części ani na ich ceny. Jest godzina siedemnaście po dwunastej. Na rano musi być gotowy, na dziewiątą telefon. Także zaczynamy. Ja sobie włączę muzyczkę, żeby się tutaj nie ućwirknąć. No i zobaczymy sobie, jaki tutaj stan telefonu mamy. Mamy tutaj oryginał. Ja sobie już to wstępnie sprawdzałem, czy wstrzeliłem się w kolor. Jest ok. No i tutaj oczywiście odseparowałem sobie wcześniej klapkę. Klapkę udało mi się tak zdjąć, że nie ucierpiały te stare uszczelki. Chociaż proszę pamiętać, jak zawsze powtarzam, telefon nie był, nie jest i nie będzie wodoszczelny. Tak, czułem, że się telefon włączył. Nic nie wyświetla na wyświetlaczu. Może zdejmiemy to szkło. Tak, jest tu widoczne pęknięcie. No i cóż, no. No dobra. Ja sobie spocznę. Dzisiaj nagrywam trzynastką, trzynaście Pro. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Tak wygląda oryginał. Jest tutaj wszystko, kurczę, no jak ja bym chciał, żeby wszystkie telefony mi przychodziły, wszystkie te sety w takim stanie. No kurczę, no nawet w P dwadzieścia Pro to nawet oprócz tej baterii, która jest, no yy, jest taśma klawiszy bocznych wraz z zaślepką, z gąbką na... Yy, no właściwie nie wiem na co tutaj, co to będzie, zaraz zobaczymy. Ale jest to taśma klejąca, zaraz sobie ją zerwiemy. Aha, to jest gąbka zabezpieczająca, to i tak muszę to ściągnąć na przednią kamerę. Dobra, tego może nie być i tego nie powinno tu być przy montażu, ale jest tutaj czujnik zbliżeniowy, bateria, wibracja, jest i buzer łącznie nawet z antenami i czujnikiem, yy, no, sensorem linii papilarnych. Fajnie by tak było zawsze.
Ale niestety nie ma tak dobrze. Tak daje tylko Huawei w tych wyższych modelach. Dobra. Tutaj jest plomba, na podstawie której udzielamy gwarancji. No i zaczynam rozkręcać. Może wyjmę sobie szufladkę. Sobie może trochę przyciszę. Jeszcze troszkę przyciszę. Tu wszystkie śruby są identyczne, nie da się pomylić. Dobra. Tutaj na szczęście te śruby są wszystkie jednakowe. I nie można tutaj popełnić błędu.
Śpiący jestem, kurczę, znowu robię to jako oczywiście jest jako ostatni. Tak naprawdę zostały mi jeszcze mm, dwa, ale to nie są pilne, bo mam do dłuższy okres czasu. Poza tym i tak nie rokują, więc nie będę tutaj się zarzynał, że tak powiem, już po nocach. Mam jeszcze kilka ciekawych przypadków, bo mam Samsunga A dwadzieścia E, który nagle zdechł po prostu. No i namierzyłem. W niedzielę namierzałem to zwarcie, podniosłem tyle układów, ale doszedłem, co powoduje zwarcie. No i zwarcie powodował element od zasięgu. Była to taka walka dla samej idei, bo wiadomo, że klient za to nie zapłaci. No ale ogólnie takie usterki się naprawa dla mniej więcej dla odzyskania danych. Koszt takiego, takiej, takiego odzysku to pięćset złotych. U mnie to będzie w granicach dwieście złotych za uruchomienie telefonu. Podejrzewam, że między dwieście a trzysta. Jeszcze do końca nie wiem. Muszę tam przekulkować dwa układy i postawić je od nowa. Zobaczymy, co z tego będzie. Spoko. Teraz sobie wyjmę sok gniazdko, doka. No i mamy. Dobra, biały idzie u góry, muszę pamiętać. Biały u góry. Dobra, może nie będę tego wypinał, zobaczymy, może mi się uda to wyjąć. Biały do góry, dobra. Dobra, jednak może to wypnę.
Aż kurde, nie mogę wyjąć aparatu. No tak, podejrzewam, że jest wklejony. Chciałbym go wyjąć razem z płytą główną. I to nie dlatego, że chcę iść tutaj na łatwiznę, tylko nie chciałbym po prostu zrywać tej tutaj tej masy, ale udało mi się. No i dobra. Sekundkę, sekundkę. Poszukam może gdzieś tą pastę termoprzewodzącą. Mam. Dobra, to tak, głośnik jest, czujnik zbliżeniowy jest, taśma klawiszy bocznych, bateria. To właściwie wszystko już mamy. Sporo z tego telefonu zostaje. Jaka tu ochrona środowiska, pic na wodę, fotomontaż. No ale fajnie, fajnie. Dla nas dobrze, że jest tak wymieniany w takiej formie, bo mamy pewność, że musi działać. Wycisnę tutaj na środek trochę pasty. I muszę zacząć od, na pewno od aparatu. Hmm. Jak to wcisnąć, żeby fajnie weszło? No właściwie, żeby ten aparat wszedł fajnie. On się tak musi specyficznie tutaj wsunąć. Kurczę, łatwiej by było zdecydowanie, jakby on był odpięty od płyty. No ale jeszcze spróbuję, nie będę się poddawać.
No kurczę, no jak będę musiał, no to będę musiał, no. No go tutaj specyficznie to tak powinien pstryknąć i tam wskoczyć w takie miejsce. No ale nie wskakuje, dobra. Będę niestety zmuszony jestem w sumie. O, no udało się tak zerwać, że zostaje bez śladów, dobra. I położę sobie tą płytę. No, teraz skoczyła elegancko. Kurwa, nie do końca, nie do końca. Może jednak od tej strony, dobra. Dobra, zapnę chociaż na jedną taśmę, żeby mi się to nie ruszało. Teraz tą kamerkę się. Ona ma taką specjalną gumeczkę, która powoduje, że się ta kamerka nie przesuwa, ale też ją tutaj jest dość ciężko wcisnąć. Właśnie skoczyła, słychać było nawet. Nawet nie było delikatne wstryknięcie, no trzeba było jednak użyć siły. Teraz już sobie mogę zdjąć folijkę. Tutaj mi się w międzyczasie wypięło, ale to nic się nie dzieje. To jeszcze na chwilkę wypnę. Dobra. No dobra, mamy wszystko. Białe miały być do góry, z tego co pamiętam. Mały feler, gdybym o tym zapomniał, a już kilka razy o tym zapomniałem, to mielibyśmy reklamację. A konkretnie nie działałby mikrofon.
Dobra. Czyli czarny idzie pod spód. Zasilanem się zajmę później. Hmm. Dobra. Dobra, antenka jest, siedzi jedna. I teraz biała. No odczuwam, powiem szczerze, odczuwam zmęczenie. Kurczę, no kiedyś wytrzymywałem naprawdę dłużej. Mogłem robić do drugiej, trzeciej, wstawałem i na dziewiątą byłem w pracy. Wypoczęty w miarę. A tu jest dzisiaj dopiero wtorek. Właściwie to już środa, a ja już jestem zmęczony. Dobra, fajnie to tutaj siadło. Czy tam niektórzy mnie pytali, czy warto kupić w Fixzonie ten wkrętak. No i powiem szczerze, nie wyobrażam sobie bez tego pracy. Ostatnio mi się zepsuł jeden, właściwie upaliłem go ładowarką szybkiego ładowania.
Zacząłem go używać podczas ładowania i podłączyłem go pod Quick Charge'a. Normalnie mi się zapalił. Przetrwał ponad rok. Tak popracowałem jeden dzień bez niego i tak sobie stwierdziłem, kurczę, jak ja mogłem w ogóle pracować bez tego wkrętaka? Jak ktoś tego przerabia dużo. Ja nie mam tego jakoś bardzo dużo, bo może, no nie wiem, może ze dziesięć dziennie robię, czasami dwadzieścia, czasami pięć, no różnie bywa. Ale tak powiedzmy koło no, piętnastu dziennie. Muszę przerobić jakieś tam wyświetlacze, jakieś drobnice. No i niestety kręcenia trochę jest. Ułatwia sprawę, naprawdę jest rewelacyjny, ma fajne sprzęgło. No oczywiście się do Apple iPhone'ów nie nadaje. iPhone jest zbyt delikatny. Ale wszystkie inne Chińczyki, Androidy, idealne, idealny sprzęt, naprawdę polecam. Końcówki są kiepskie, no te bity są naprawdę fatalne, no ja ten bit to dosłownie dwa tygodnie i go nie ma. Jakiś tam sobie dobierałem, skądś nie pamiętam, właśnie też będę sam musiał kupić te bity. Ale ułatwia sprawę, no kurczę, naprawdę czasami jak trzeba coś tam złożyć, żeby sprawdzić, na przykład zasięg, potem za pół godziny znowu rozłożyć, tych śrubek jest, nie wiem, dwadzieścia, trzeba wkręcić, rozkręcić i tak kilka razy, to człowiekowi się odechciewa. A pamiętam jeszcze stare, dobre czasy, jak kiedyś sprzedawaliśmy telefony na Ukrainę na przykład. Najpierw przywożąc je z jakichś innych krajów, typu Niemcy czy Holandia. Wgrywaliśmy polskie języki i zdejmowaliśmy simloki. I w tamtych czasach te telefony wymagały rozkręcenia. No taki Siemens, nie pamiętam, A pięćdziesiąt dwa się nazywał bodajże, miał tam osiem śrub. I trzeba było osiem śrub rozkręcić, zdjąć simlocka, czy tam wgrać język, skręcić i znowu osiem śrub wkręcić, tak wkręcając całą noc. Po całej nocy okazało się, że mamy odciski, e, tutaj na dłoniach od kręcenia ręcznego. I takie urządzenie na pewno by ułatwiło sprawę. No, mówię, dlaczego mieliśmy odciski? Dlatego, że pracowaliśmy na przykład całą noc, przerabialiśmy powiedzmy, nie pamiętam ile, no ale około, no, no mnóstwo tych telefonów, no dosłownie, nie wiem, około kilkuset dosłownie. Rano już miało być zrobione, miało być gotowe.
Ukrainiec przyjeżdżał, zabierał, wypłacał kasę w dolcach. Może na nich nie było duży, dużej przebitki, ale ich było dużo. Dużo telefonów, więc za jak za jedną nockę, no to się opłacało, powiedzmy. Jest tutaj folia zabezpieczająca, ją wycieram. Pod tą folią jest jeszcze jedna folia, ta właściwa, którą sobie możemy zostawić. Tak to wyszło, telefon się już słychać, jak się włączył, treść na wyświetlaczu jest. Ja sobie udało mi się odzyskać w sumie tą plombę. Nie wiem, czy klient ma gwarancję, podejrzewam, że już nie ma, ale gdyby miał gwarancję, można by spróbować powiedzieć, że może ją zachować. Zależy, na jakiego technika trafi. Są, zazwyczaj się nie domyślą, że było coś robione, skoro jest oryginalna część, ale jeżeli tam ktoś głębiej zajrzy, no to zobaczy tą plombę. Ja muszę zostawić tą plombę gwarancyjną, ale nieraz zostawiałem i przechodziły gwarancje. Dobrze, tak to wygląda. O, jaki klient ma dziwny tutaj motyw specyficzny. No tak sobie klient ustawił, tak ma. No to ciekawy, specyficzny motyw, ale jak komuś tak wygodnie. Pan Krzysztof prawdopodobnie, tutaj widzę. Po niku. Chris. No już mogę sobie wyłączyć. Gotowe. Zostało mi tylko założyć tę ją klapę. Teraz pytanie, czy ją podklejać. Hmm. Ja trochę dołożę tego przezroczystego kleju. Dosłownie troszeczkę. No wiadomo, że taka uszczelka, czy taśma klejąca, no to ma kilka zadań spełnić. Ten telefon jest teoretycznie wodoszczelny. No to ta wodoszczelność to jest właśnie ta, ta podklejka, ta taśma dwustronna, ta uszczelka, nie wiem jak to nazwać, ale ona wiadomo, że nie jest teraz już wodoszczelny. Nie był w sumie wodoszczelny, bo gdzieś tam na chwilę to tak, ale delikatnie go jeszcze tutaj dołożyłem mu tego kleju. Akurat użyłem jakiegoś tam E sześć tysięcy czy jakiegoś innego wynalazka. Oczywiście najdłużej zeszło mi tak naprawdę z odklejeniem tylnej klapki, bo cała wymiana wyświetlacza, tutaj mogę spojrzeć na film, to jest dwadzieścia pięć minut. Tu nie ma żadnej filozofii, ale odklejeniem klapki to z czterdzieści minut tak naprawdę było zabawy. No i teraz tak, mamy dwa telefoniki. W sumie klient przyniósł jeden, a dostaje dwa. No ale za tysiąc dwieście złotych to w sumie ten telefon jest warty w skupie. Ja nie dałbym za niego więcej, nie wiem, no myślę, że wyceniając tak do dalszej odsprzedaży, to taki P dwadzieścia Pro, to nie wiem, czy nie dałbym więcej niż pięć stówek. To też by było dość ryzykowne. Ja sobie tutaj zdejmę już zaciski. Robiłem takiego yy, Xiaomi Note osiem Pro, to był problem z ładowaniem. To jemu już wystarczy. Ten telefon jest niepodłączony do internetu, dlatego taką godzinę pokazuje. Mój telefon jest podłączony do internetu. Jest prawie pierwsza, muszę kończyć powoli. Także zacisnę sobie tutaj na zaciski. Tu klient nie musi jeszcze baterii wyrzucać. Ta bateria, jeśli była sprawna, to jak najbardziej jeszcze jest, na zapas się przyda. Jest tu parę takich rzeczy, które się przydadzą. Ja już będę kończył. Panie Krzysztofie, jeżeli byłby Pan zadowolony z wymiany, wiadomo, że klient nie będzie zadowolony, bo jak płaci tysiąc dwieście złotych za wymianę, ale no proszę zrozumieć, ja mam na tym może dziesięć procent upustu na samym wyświetlaczu i na tym zarabiam. To jest za ten montaż. Nie mam za tym kokosów. Ale gdyby Pan był zadowolony, to bardzo poprosiłbym o opinię na goglach. Wchodzimy w Google, wpisujemy UNITEL Ostrowiec Świętokrzyski, czyli tam serwis telefonów UNITEL, jak tam chcemy, Ostrowiec Świętokrzyski, opinię, no i dajemy, jakby się dało pięć gwiazdek, jakby ktoś mnie w ogóle oglądał, no to też bardzo bym prosił. W ogóle nie mam opinii. Bardzo mnie prosił o jakieś miłe słowo, jest mi naprawdę wtedy miło. No i cóż, tak sobie poleży do rana. Rano sobie go zdejmę z zacisków, będę miał pewność, że się nie rozklei. Pozdrawiam, dzięki.